Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale, w kolejnym odcinku na tematy Battlefielda 1, już czwartym. Taki mały maratonik nam się zrobił ostatnio, bo przez 3 dni były 3 filmy merytoryczne, także jeśli nie wiecie jeszcze czegoś odnośnie Battlefielda 1, chcielibyście się dowiedzieć, a nie widzieliście któregoś z tych trzech materiałów, które zrobiłem zaraz po przylocie z Berlina, to odsyłam teraz tutaj. W tym momencie pokazują wam się miniaturki, możecie kliknąć na komputerach, bądź też w opisie do tego filmu są również linki bezpośrednie do tych materiałów. Dzisiaj natomiast zajmiemy się czymś równie istotnym i wcale nie mniej zajmującym, ponieważ paroma informacjami bardzo, bardzo ważnymi, o których myślę każdy Battlefieldowiec, szczególnie ten, który zainteresowany jest Battlefieldem 1, powinien wiedzieć. Także zaczynamy. Na pewno każdy z nas nie może się doczekać wejścia w świat gry Battlefielda 1, a zazwyczaj wygląda to tak, że jest wypuszczana beta. I możecie się zdziwić, czemu gadam o becie, przecież dopiero był trailer nie tak dawno. Ale moi drodzy, jest coś takiego jak wcześniejszy dostęp do otwartej bety Battlefielda 1 i aby być faktycznie branym pod uwagę w tym wcześniejszym dostępie, wystarczy zrobić bardzo prostą rzecz i stać się wtajemniczonym. Wystarczy wejść na stronę battlefield.com/pl, zakładka Insiderzy i wita nas enigmatyczny napis: dołącz do grona wtajemniczonych, subskrybuj newsletter EA i zostań insiderem Battlefield. Sprzedaj swoją nerkę, uzyskaj wcześniejszy dostęp do otwartej bety Battlefield 1 i otrzymuj nagrody w grze i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy wtedy zaznaczyć ten oto ptaszek, dołączyć teraz, wpisać później swoje dane odnośnie e-maila na Originie, którego macie podpiętego pod Origina, pod konto Battlefieldowe oraz hasło i takim oto sposobem stajecie się wtajemniczonym. Oczywiście nie jest to kwestia tylko i wyłącznie wcześniejszego dostępu, bo będziecie też dostawać pewnie jakieś materiały związane z Battlefieldem 1 wcześniej niż ludzie, którzy się faktycznie do tego insidera nie dostali. A co do dat, na razie niestety nic nie wiadomo, ale biorąc pod uwagę fakt, że premiera gry jest przewidziana na październik, końcówkę października i nauczony doświadczeniem, ja bym w kwestię bety strzelał w sierpień, może wrzesień. Takie oto klimaty. Kolejna sprawa, która wydawać by się mogła, powinna być oczywista, chociaż w Battlefroncie na przykład taka nie była, to wyszukiwarka serwerów. Tak jest, moi drodzy, oficjalnie jest potwierdzone, że będzie wyszukiwarka serwerów, czy to na PlayStation 4, czy na PC-cie. Bardzo, bardzo dobrze. Dla części z Was pewnie pytaniem fundamentalnym jest to, czy grę kupić i jeśli kupić, to w jakiej wersji. Na razie aktualnie na Originie posiadamy dwie edycje, edycję zwykłą oraz edycję specjalną. Na Amazonie wyciekły również oferty z edycji kolekcjonerskiej, ale ją omówię za chwilkę. W przypadku zakupu edycji zwykłej bądź też edycji specjalnej w wersji na PC posiadamy bonus przedsprzedażowy, czyli 7-dniowy wcześniejszy dostęp do darmowej mapy, czyli hej, zróbmy na przykład 11 map, wytnijmy jedną, dajmy 10 map w podstawce i powiedzmy ludziom, że jedna jest za darmo. Może być. Kolejny bonus przedsprzedażowy to pakiet Piekielnego Wojownika, również dostępny zarówno w zwykłej edycji oraz edycji specjalnej. Kim był ten piekielny wojownik? Moi drodzy, to był taki specjalny regiment, jeśli tak to można powiedzieć, Harlem Hellfighters, czyli piekielnych wojowników z Harlemu. I była to złożona z czarnoskórych i latynoskich żołnierzy amerykańska jednostka walcząca na polach I i II wojny światowej. Przydomek ten został im nadany przez Niemców oczywiście, którzy doświadczyli ich zawziętości na polu walki. A co na przykład będzie w takim pakiecie przykładowo? No jeśli chodzi konkretnie o ten pakiet, bo takie mamy informacje, będzie na przykład możliwość zdobycia M1911, takiej oto naszywki, jak w tym momencie widzicie, shotguna oraz bolo knife. Z tym, że bardzo istotne, moi drodzy, nie będzie to wyglądało tak, że ta broń będzie wypadała albo ten shotgun. Nie. To najprawdopodobniej praktycznie na 100% mogę powiedzieć, że będą raczej tylko i wyłącznie skiny. Tak jest, na przykład w przypadku tego shotguna widzimy, że na kolbie będzie napis Go Forward or Die, Francja 1918. Tutaj widzimy na nożu Bolo, na Bolo Knife mamy 369, także wszystko jest to zgodne z tym, co było podczas I wojny światowej, zgodne historycznie, także myślę, że jakichś takich głupich skinów na bronie tutaj w Battlefieldzie 1 nie uświadczymy. Ponadto, jeśli zamówicie edycję specjalną, to tutaj już to jest takie coś, czego nie dostaniecie w edycji zwykłej. Będziecie mieli wcześniejszy dostęp i możecie zacząć grać 3 dni przed premierą, czyli nie 21, a 18 października. Pakiet Czerwonego Barona, czyli tego Czerwonego Barona, zawierającego elementy inspirowane postacią słynnego niemieckiego asa myśliwskiego, pakiet Lawrence'a z Arabii, czyli dyplomaty, który odegrał kluczową rolę podczas arabskiej rewolty przeciwko Imperium Osmańskiemu oraz pakiety bojowe. Tak jest, czyli powracają pakiety bojowe do Battlefielda 1, a w pakietach bojowych będą dodatki, które w pełnym wyposażeniu pomogą nam przetrwać wojnę totalną. I jeśli chodzi, moi drodzy, o cenę tej edycji specjalnej, to w zależności od platformy kształtuje się ona następująco. Na PC około 239 zł, posiadacze Xbox One zapłacą 369, zaś na PlayStation 4 cena wyniesie około 349 zł. I teraz, moi drodzy, mała ciekawostka, ponieważ na Amazonie wyciekła oferta, jeśli chodzi o edycję kolekcjonerską Battlefielda 1. W skład takiej edycji ma wchodzić właśnie ta statuetka, którą tutaj widzicie. Ona ma mieć 35 cm. Jest to najprawdopodobniej, chociaż nie jestem w 100% pewien, postać jednego z głównych bohaterów gry. Oczywiście trzyma ona Mausera, tą taką maczugę, pseudo-maczugę, która była używana do walkach na bardzo bliski dystans w okopach, płachtę, która tutaj bardzo ładnie powiewa. Ogólnie mam nadzieję, że będzie to wykonane w bardzo ładny sposób i tak jak widać tutaj praktycznie tylko i wyłącznie o to chyba w statuetkach chodzi. W kolejnej części mamy premium packaging, czyli po prostu pudełko, które ma ładnie wyglądać. Później mamy talię kart. Talię kart, ponieważ żołnierze podczas I wojny światowej czasem nudzili się w okopach i właśnie w tym momencie mamy sobie grać również tą talią kart. Chyba nie chodzi o to, że mamy się nudzić w Battlefieldzie 1, dlatego dają nam kartę do gry. Raczej nie. Dosyć ładny steelbook. Widzimy tutaj plakat, na którym nie wiadomo co jest, plakat z tkaniny jakiejś, także nie będzie to sztywny plakat. Mamy również naszywkę, która była widoczna na jednym z czołgów w trailerze gry oraz, tak jak widzicie, wiadomość od DICE z ekskluzywnym kontentem, jeśli chodzi o DLC, zapakowany w taką szkatułkę, małe pudełeczko, które w I wojnie światowej było wykorzystywane do przenoszenia, a tak w sumie będąc konkretniejszym, przelatywania informacji, ponieważ w trakcie I wojny światowej gołębie naprawdę były bardzo, bardzo często wykorzystywane właśnie do przekazywania sobie informacji i co ciekawe, skuteczność tych gołębi wynosiła ponad 95%, także mądre ptaszki. Jeśli chodzi natomiast o cenę takiego cacuszka, to na Amazonie wyceniono ten zestaw na około $220, czyli <clears throat> 855 zł. Ale na razie jest zarezerwowana tylko dla klientów Amazonu. Zobaczymy, czy będzie do kupienia również w Polsce. Podejrzewam, że tak. Kolejna ważna informacja i tutaj ukłon w waszą stronę, gdyż ktoś z was przesłał mi wymagania sprzętowe do gry Battlefield 1, w których to niby minimalne wymagania opierają się na systemie chociażby Windows 10 i tym wszystkim, co w tym momencie możecie zobaczyć. Uspokajam, uspokajam. Jest to niepotwierdzone. Z moich informacji, które posiadam, jest jeszcze zdecydowanie za wcześnie na podawanie jakichkolwiek wymagań sprzętowych. Aktualnie, gdy wejdziemy sobie w zakładkę Origin i faktycznie na wymagania sprzętowe, to jest tam napis, że zostaną one podane wkrótce. Nie wiem skąd ten screen, czy może faktycznie takie coś było, ale z moich informacji wynika, że jeszcze wymagania sprzętowe są nieznane. I podobnie sprawa, moi drodzy, tyczy się odnośnie jednej z informacji, która niedawno też wyciekła, jeśli chodzi o liczbę, a w zasadzie o długość singla do Battlefielda 1, ponieważ jeden z użytkowników bodajże Twittera, który raczej miał zazwyczaj dobre informacje, obwieścił wszystkim wszem i wobec, że mamy do dyspozycji około 6 misji, bądź też 6 kampanii w Battlefieldzie 1. Oczywiście, kiedy pierwszy raz słyszymy o Battlefieldzie 1 i I wojnie światowej, to ja mam przed oczyma naprawdę mocny singiel. Jednak te 6 opcji tutaj nie za bardzo mi pasują. Również zasięgnąłem języka, również to skonfrontowałem z pewnymi informacjami i generalnie nie jest to do końca tak, jak faktycznie zostało przedstawione w tej informacji, także na razie musimy uzbroić się w cierpliwość na jakieś konkretne, konkretne fakty. I na koniec, moi drodzy, dzisiejszego materiału szybkie informacje, dosyć luźniejsze odnośnie kobiety. Tak jest, rozsiądźmy się wygodnie, ponieważ w singlu Battlefielda 1 jedną z grywalnych postaci będzie kobieta. Ciekawe, czy będzie mogła jeździć na koniu. Wink, wink. Takie żarty się mnie dzisiaj trzymają, wybaczcie. Kolejna, moi drodzy, informacja, również dosyć ciekawa, to informacja na temat pancerników, czyli tak jest, te wielkie, monstrualne kolosy będą dostępne w grze Battlefield 1, to wiemy, ale że będą kontrolowane przez graczy, tego do tej pory nie wiedzieliśmy, ale właśnie w tym momencie, jeśli jeszcze nie wiedzieliście, to się dowiadujecie. No i ostatnia Informacja odnośnie trailera Battlefielda 1. Aktualnie on posiada ponad 20 milionów wyświetleń i pobił wszelkie rekordy, jeśli chodzi o łapki w górę, ponieważ tam jest aż ponad 1 100 000 pozytywnych ocen. Także brawo panowie z DICE. Także to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Bądźcie w gotowości, ponieważ przygotowuję zdecydowanie więcej ciekawych materiałów z Battlefielda 1, włącznie z moimi obawami odnośnie gry. I pamiętajcie, moi drodzy, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.